Hejka, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Przychodzę dzisiaj vlogiem takim szkolnym. I tak, dzisiaj mamy wtorek, godzina 18:19 i przed chwilą przyjechałem do domu, więc tak wczoraj nie nagrywałem, wczoraj po prostu, wiecie, byłem zajęty, bo tak, miałem korepetycje, tam jeszcze się uczyłem i takie rzeczy. Więc tak, jak jesteś tutaj nowy, zostaw łapeczkę w górę i subskrypcję na moim kanale. I tak, powiem wam moje pierwsze takie oceny. I no, dzisiaj pisałem już pierwszą kartkówkę z angielskiego. To były słówka, więc liczę na jakąś dobrą ocenę. I tak, jeszcze mnie czeka kartkówka w czwartek z biologii i w poniedziałek z fizyki. Więc naprawdę jest super. I co? W piątek mam jeszcze korepetycję z angielskiego. I tak, pokażę wam teraz moje notatki, lekcje, więc tak. Zaczynamy teraz książkę Dziady, więc taki wstęp i co? Tak się prezentują notatki. I to jakieś obrazki, wiecie, nie zwracajcie na to uwagę. Więc tak wygląda. Z fizyki to mam przedrostki, kartkówkę i też zamiana jednostek długości i masy. Więc tego będzie kartkówka. I tak się prezentują takie notatki. Piszę literkę tylko ty, bez tematu, tylko literka ty. Więc tak to się prezentuje. Mamy chemię. Tak to się prezentuje. Całkiem spoko. Więc tak wygląda geografia. Jakby też się zastanawiam, czy pisać takie większe lekcje temat, czy po prostu takie mniejsze lekcje temat. I tak to się prezentuje. Też my więcej robiliśmy w ćwiczeniach jakieś tam zadania. Też tak. Angielski ta pierwsza lekcja trochę nie wypałam, bo tu zrobiłem taki niebieski. Myślałem, że będę na niebiesko pisać, ale stwierdziłem, że będę czarnym pisać. Więc tak. I to na tyle z takich lekcji, notatek, które mam w zeszytach. Z dzisiaj. Może nie mam jeszcze jakichś takich ocen, wiecie, z matematyki, polskiego, chemii czy takiego, ale już z geografii dzisiaj dostałem plusa, bo się zgłosiłem. I jeszcze muszę 5 razy się zgłosić, żeby dostać szóstkę. I co jeszcze teraz patrzę, no to z plastyki mam oceny, piątki, z muzyki mam też piątki, więc na razie w skrócie tak można powiedzieć, że to są moje oceny, ale z angielskiego dojdzie, z biologii, z fizyki pierwsza.
Więc też teraz pani z geografii więcej pyta, to jakby praktycznie na każdej lekcji. Więc no. I w piątek zamiast chemii mam informatykę, więc nie mam chemii już w tym tygodniu. A jutro mam do 14:25, więc na pewno krócej niż dzisiaj. Bo dzisiaj miałem do 15:20, jutro mam do 14:00, więc tak. Hejka, witajcie, dzisiaj już mamy czwartek, wczoraj była środa i nic nie nagrywałem, po prostu nie miałem jakiejś takiej weny. I co, dzisiaj mamy czwartek i już mogę wam powiedzieć, że mam pierwsze takie oceny z takich bardziej przedmiotów, bardziej takich ścisłych. I tak, mam czwórkę z angielskiego z kartkówki, z niemieckiego czwórkę i to tyle, co dzisiaj wleciało. Więc tak, mówiłem wczoraj, nic nie nagrywałem, po prostu wiecie, coś innego robiłem. I miała być dzisiaj kartkówka z biologii, ale nie będzie, więc za tydzień mamy sprawdzian z biologii w czwartek i w poniedziałek kartkówka z fizyki, więc przez cały weekend będę pewnie się uczył z tego i jutro mam korki z angielskiego i muszę jeszcze odrobić matematykę. I to wszystko, więc no. Zaczynam teraz odrabiać lekcje i wam pokażę dzisiejsze notatki, lekcje. Tak wygląda matematyka, tu mam jakieś zadania. 12 i 13 to jest do domu, więc zaraz będę sobie odrabiać, więc tak. Z biologii jest coś takiego, tu jest po prostu takie powtórzenie wiadomości. W podręczniku jest, więc tu zaczynałem zadanie robić, skończyłem na czwartym i tak to wygląda. Hejka, dzisiaj już mamy piątek, jest godzina 20:16 i dopiero teraz nagrywam film, jakby wiecie. I co? Byłem na korepetycjach z angielskiego i też zajechaliśmy do Biedronki, więc mam kilka takich rzeczy do przetestowania oraz teraz wam pokażę świeczkę. Tu jest taka stara świeczka, o taka. I kupiłem dzisiaj taką nową świeczkę, taką marakuja. Szczerze, mega ładnie pachnie. I może dzisiaj już, może tą zapalę dziś. I mam taką watę cukrową. I mam takie poki karmelowe.
Od Jammers, więc tak. I co? Dzisiaj na korepetycjach z panią powtarzaliśmy present simple i continuous, bo będzie kartkówka z angielskiego, z dwóch czasów. I w poniedziałek mam kartkówkę pierwszą z fizyki, a w czwartek to będzie 28 i sprawdzian z biologii, więc też będę się uczył. I co? Pokażę wam dzisiaj jeszcze notatki. I tak mi minął dzień. Więc tak. I jeszcze muszę się nauczyć wierszyk na pamięć z niemieckiego. Ale to gdzieś pewnie będziemy go mówić w październiku. I dziś pisałem kartkówkę z matematyki i myślę, że poszło dobrze, ale mogło pójść lepiej. I dostałem czwórkę za słówka z angielskiego. Mogło pójść lepiej, ale też mogło pójść gorzej. Więc tak. Spróbujemy dzisiaj te dwie rzeczy i też zapalę sobie tą świeczkę nową. Już mam takie dwie świeczki, tu mam marakuję, tu mam wanilię shake, milkshake, więc tak. Testuję teraz tą watę cukrową od Jammers. I'm so sweet. I to jest to o smaku mango marakuja, więc tak. Jeszcze jest chyba ta drugi smak. To jest chyba, nie wiem, nie pamiętam, ale nie było w Biedronce, więc tak. Smakuje jak taka wata. Czy ja czuję mango i marakuja? Mango tak, ale marakuja jakoś nie. Ale mango czuję, marakui tak mniej. A w ogóle jeszcze nie wiem, czy tam w ogóle jest marakuja w środku, może tylko tego. Ale piszę o smaku mango marakuja, czuję tylko mango. I jestem ciekawy jeszcze tego, bo to jeszcze powinno być truskawkowe, ale nie było. Było tylko 3 paczki karmelowych. Po prostu ja też zbyt często nie jeżdżę do Biedronki, ale to przetestujemy teraz i otworzę i wtedy przetestujemy. Otworzyłem i to jest takiej, no taka przyszło. I to już mam takie o i Nawet dobre. Te karmelowe. Też możecie sobie kupić je i macie termin ważności do 31 lipca 2024, więc no sporo. Ale są dobre te karmelowe nawet. Szczerze mówiąc, są dobre. Jeszcze jestem ciekawy truskawkowych, ale nie było, więc co, nie mogę się smucić. A szczerze mówiąc jest dobre, to jest 50 gram, a waty jest 30 gram. I praktycznie wszystko jest pod kolor, bo tu jest mango marakuja, marakuja, świeczka, więc no. A szczerze mówiąc mega ładnie to pachnie. I tą świeczkę, ja nie wiem czy mówiłem, ale kupowałem w Biedronce około 7-8 zł. A to candy wanilia milkshake. Albo Biedronka, albo Lidl. Ale mi się wydaje, że ją kupowałam w Lidlu. Tak mi się wydaje, więc tak. Też nie wiem, czy mówiłem, ale <clears throat> w piątek, czyli 29 jadę na lotnisko, a 20 października jadę do Warszawy, jak wszystko się uda. Więc naprawdę będzie fajnie. Nie wiem, czy nagram film z Warszawy. Postaram się, ale nie obiecuję, więc tak. To jest taka notatka z angielskiego, czyli present simple oraz continuous. I tutaj mamy te jeszcze takie dwa zadania, więc matematyka, z matematyki robiliśmy tylko pierwsze zadanie, drugie oraz siódme, 11 do domu, czyli muszę zrobić, czyli pewnie dzisiaj to zrobię. I pisaliśmy kartkówkę, więc tak się prezentuje. Mamy polski i mieliśmy taki arkusz, nie wiem, czy to było z siódmej czy z ósmej klasy, takie, ale chyba z ósmej klasy, takie zadania o dziadach, więc tu mam po prostu takie pełne zdania, więc Tak to wygląda. Tak się prezentuje niemiecki. Właśnie za te zadanie dostałem plusa. Więc tak to wygląda. Mam teraz takie zwroty, czyli dzień dobry, dobry wieczór, dobranoc, do widzenia, takie rzeczy, przepraszam. Więc tak. Zaczynamy już drugi dział, czyli dział aparat ruchu. Trochę mi to się nie podoba, ale okej. I tak się prezentuje notatka. I tak, druga strona zeszytu. To już by było na tyle w tym odcinku, taki vlogowy, takie zakupy. Tyle. I co? Zostawcie coś po sobie, czyli łapeczkę w górę, subskrypcję na moim kanale, żeby nie przegapić nowych oraz poprzednich odcinków na moim kanale. I możecie napisać w komentarzu, co chcecie jeszcze zobaczyć na moim kanale. I postaram się to nagrać, czy jakieś hole, takie różne rzeczy. Więc co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!